Hej, kochani, witamy się z wami w nowym vlogu, a zawsze jak jesteśmy we dwójkę,
Elo. To oznacza to coś wielkiego, to oznacza kłopoty.
<laughs> oznacza to kłopoty, głupie komunikaty i różne dziwne rzeczy.
<laughs>
No to Cyryl, mów, dlaczego cię tydzień nie było, dlaczego mnie zostawiłeś na tydzień?
Tak, no to już teraz wiesz, dostaliśmy wiadomości od was po emisji programu, więc no jakby kurtyna opadła.
Sporo osób się dowiedziało.
Jestem jednym z bohaterów nowego programu na TVN Style. Sylwii mama i ja pojechaliśmy razem na tydzień do Hiszpanii, spędzić ze sobą czas i się nie pozabijać. <laughs>
No oglądajcie, co z tego wyszło.
No.
Jak twoje wrażenia?
No to jest, jeszcze powiemy tylko, kiedy jest emisja, nie?
A, dobra, a, racja.
Że emisja jest w każdą niedzielę o 12:30. I w ogóle jak to się wszystko... Znaczy, ja jestem zachwycony po prostu, bo jak wiecie, my z Syl oboje lubimy robić takie bardzo dziwne rzeczy, a teraz jeszcze wciągnęliśmy do tego mamę Syl. Ale w ogóle to się...
Która się zgodziła, ja jestem w ogóle w szoku, że ona się zgodziła.
W ogóle... Tak, naprawdę Danusia się świetnie spisała, ale powiedz w ogóle, jak to się wszystko zaczęło.
No wiecie, Cyryl i moja mama mają takie charaktery bardziej spokojne.
Mhm.
Ja jestem bardziej burzliwa. No i raz my się tak trochę sprzeczaliśmy.
Znaczy, wy się bardzo często z mamą sprzeczacie i ja wtedy wchodzę jako ten mediator, mówię, weź Syl trochę, znaczy bardziej do ciebie, nie weź trochę ochło, nie, tak, tak.
Tak, właśnie to powiedziałam, ja się sprzeczałam z mamą, a nie z tobą i ci mówię, tak, to wyjedź z nią na wakacje.
No, ja mówię, że no, ja generalnie mógłbym spędzić czas z twoją mamą i na pewno byśmy się nie pozabijali. No i ty tam, wiesz, coś przeglądałaś w necie
Powiedziałam, dobra, to ja im znajdę wakajki i wyskoczył mi ten casting i stwierdziłam, dobra, kij.
i ja tak, i ty mi...
Niech i zgłoszę ich.
<laughs> Nie, i ty mi to powiedziałeś, ja tak sobie myślę najpierw, nie, no trochę chyba niekoniecznie, ale potem sobie myślę, ej, no w sumie to może być coś fajnego, fajna przygoda, więc w sumie sobie pomyślałem, że wyjazd z takim programem, zobaczenie w ogóle jak to wygląda wszystko od środka, to jest niesamowita przygoda. I tak się zastanawialiśmy, czy twoja mama się zgodzi, a ona tak jakoś o dziwo, no nie protestowała, no.
Od razu się zgodziła.
A potem, wiecie, był casting przez Zooma, potem jakaś druga rozmowa, no i się dowiedzieliśmy, że zostaliśmy wybrani. Na początku jeszcze nie wiedzieliśmy, gdzie lecimy.
Potem wyszło, że jest to Malaga.
Tak, i zdjęcia odbywały się na przełomie marca i kwietnia. Tam było super, bo wiecie, wyjeżdżaliśmy najpierw Sylwii, a ja w ogóle, tak, znam Sylwię 14 lat, z jej mamą nigdy w życiu nie spędziłem dnia sam na sam, nie? To zawsze, że albo jest Oli, albo Syl, albo ktoś, jakby
Tak. Sam na sam nigdy nie spędzaliście czasu. No jakoś tak nie było.
jakaś przyzwoitka zawsze była potrzebna. Ale powiedzmy sobie wprost, kto normalny spędza czas sam na sam z teściową?
Właśnie.
Właśnie! <laughs> No i
Nikt! Więc dlatego wzięli udział w programie, żeby to zrobić.
pojechaliśmy pociągiem do Warszawy i tutaj było tak 1-2 stopnie, były szare chmury, padał deszcz, było ogólnie beznadziejnie.
<laughs> A tam bailando.
A my polecieliśmy do Malagi, tam 27 stopni, w ogóle słońce zachodziło o 21:30, tak ciemno się robiło o 10:00.
Kiedy ja już leżałam pod kocem, zrypana jak koń po westernie.
Znaczy to było bardzo intensywnie, bo gdzieś na zdjęcia się zaczynały około 10, 11 i później gdzieś do 8 kręciliśmy cały czas, więc to było Trochę wymagające, ale no...
Znaczy w ogóle nie gadaliśmy przez ten tydzień, przez telefon czy przez FaceTime'a, bo nie było czasu, tylko Cyryl mi SMS-ami wszystko pisał.
Tak, ale muszę też powiedzieć, że ekipa filmowa była po prostu niesamowita. Takich 5 sztos osób, ja się tam po prostu świetnie bawiłem, a i Danusia, bo o dziwo tak jak ona zawsze chodziła spać tam, nie wiem, o 8, o 21, to siedziała z nami no, do 23, czasem do północy.
Cyryl mi wysyłał MMS-y, że moja mama o 23 kielona pije. <laughs> No to tyle takim słowem wstępu. Jakbyście mieli jakieś pytania o program czy cokolwiek, jak to wygląda, to piszcie, może zrobimy jakiegoś Q&A.
O!
I dajcie znać, kto oglądał i czy wam się podobało, co sądzicie.
No a teraz ruszamy z resztą vloga.
Nie chcę nic mówić, ale Sinsay znowu mnie zadziwia. Zobaczcie, jaki zarąbisty komplet. Wszystko się kupuje osobno. Marynara jest na wyprzedaży. Spódnica cały czas się wyprzedaje ze strony, ale wraca, więc trzeba śledzić. Dam wam namiary w opisie. I są do tego jeszcze szerokie, szare spodnie, które też złowiłam, ale coś ostatnio Sinsay bardzo długo wysyła rzeczy, więc jeszcze na nie czekam, ale też musiałam odświeżać strony, żeby je zdobyć. No ale się nie dziwię, bo te rzeczy nie dość, że są w dobrej cenie, to zarąbiście wyglądają, fajnie leżą. No i jeszcze jak marynara była na wyprzedaży, to ona w ogóle zniknęła, ale moim przyjaciółkom już też się udało złowić, odświeżając stronę, więc namiary dam wam w opisie. No Sinsay to ostatnio mnie po prostu zadziwia na maksa. Dzisiaj fajowy dzionek, dawno się nie widziałyśmy w takim składzie. Idę z Lolą i z Sawą na taki późne śniadanie, lunch, coś takiego do miejscówy, którą bardzo lubimy. I dzisiaj w ogóle jeszcze skład będzie mega specjalny, bo będzie z nami Oli, więc wzięłam mu jakieś puzzle, kolorowanki i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie fajnie. A tu moja styluwa, kamizelka, którą już Wam pokazywałam, na to nieco ciemniejsza marynara, szerokie spodnie i białe sneakersy. Wygodnie, na luzie, no i w trendach, bo te kamizelki to jest teraz naprawdę coś hot. <laughs> I kurczę, no moim zdaniem fajnie to wygląda. Co wy na to? Wrzucę wam jeszcze jeden filmik, taki inspiracyjny, na ile sposobów można nosić taką kamizelkę. Są ciotki.
Cześć Oli. Co masz dla mnie? Masz prezencik. No weź, a tam nie ma dla mnie prezentów w tej torbie?
No daj cioci, poukłada sobie.
No ja czułam, że ty coś dla mnie masz.
<laughs>
Nie.
Co będziecie rysować?
Ale trzeba. Ej, zrobimy razem?
Może chcesz usiąść koło cioci Loli?
Ekstra. Chodź.
To są takie wodne.
Ulala, wiecie co oznacza to opakowanie? Wreszcie się mogę z Wami podzielić informacją o dostępności tego kremu z Health Labs Care. To jest seria Solve On i tym razem Health Labs ma odpowiedź dla osób, które mają cerę trądzikową, z niedoskonałościami, świecącą się. Ja używałam kremu naprawczego z ceramidami, zaraz go pokażę Wam. To jest ten krem w testowej buteleczce, którą dostałam, a tak wygląda jego finalna wersja. <laughs> No jest po prostu piękny ten kolor, jeszcze mega w trendach. Widzicie, tyle już zużyłam, więc co nieco mogę o nim powiedzieć. Sprawdza mi się super. Jak jego nazwa wskazuje, krem naprawczy z ceramidami. Ja ceramidy uwielbiam od dawna. Mam cerę skłonną do zaczerwienień, więc to mi się bardzo sprawdza. On ją tak koi, uspokaja. Ja uwielbiam kremy, które powodują, że skóra jest taka otulona. Jak ja go stosuję? Rano nakładam na niego potem jeszcze SPF-a, a wieczorem stosuję go po serum. Sprawdza się super pod makijaż. No, ja jestem zachwycona. Health Labs to jest marka, którą ja uwielbiam, z której używam kremu pod oczy, który bardzo mi się sprawdza, do demakijażu dwóch produktów i teraz tutaj dołącza do nich ten, no bo ten był od dawna. Tu Wam pokażę jeszcze dwa pod oczy, które bardzo lubię. Ten używam na dzień, a ten z pochodną retinolu na noc. Polecajka i od Health Labs mam dla Was kod zniżkowy 10%. Wszystkie szczegóły macie w opisie. Mega, mega polecam. Tu jeszcze chciałam Wam pokazać moją całą Health Labsową rodzinkę. Ja w ogóle jeszcze się nie spotkałam z osobą, której by te kosmetyki nie podpasowały, bo co jakiś czas wrzucam na stories na Instagramie i wtedy dostaję bardzo dużo wiadomości, że Wam się coś sprawdziło i że suple też używacie, więc no nie tylko mi się sprawdzają, ale wielu z Was. Dobre wieści dla fanek PINKO. Właśnie jestem w Designer Outlet Gdańsk, bo zobaczcie, co jest. Otworzył się butik, a jak wiecie, jestem ogromną fanką. Nawet z tej okazji mam na sobie buty. Nie, tak naprawdę to po prostu noszę je na okrągło, bo są mega wygodne. Ale możemy tak powiedzieć, że do PINKO wejdę w butach PINKO, co by mnie tutaj ta podłoga dobrze przyjęła. I zobaczcie, już tutaj od samego początku, jakie cudeńka. W ogóle są pełne rozmiarówki, jest ogromny wybór. I teraz patrzcie na to. Torebki. Jest bardzo duży wybór. I są klasyczne kolory, i pastele, i takie mocniejsze. Tutaj cała ściana. Half Moon, kojarzycie? Mam dokładnie tą fioletową i świetnie się nosi.
Są też czarne klasyki. I tutaj coś bardzo, bardzo pięknego. Tak wygląda. I skoro już tu jestem, to pokażę Wam strefę beży, <laughs> która mnie totalnie zachwyciła. Przepiękne swetry. Elegancki żakiet i na przykład od razu do tego taka bieliźniana bluzka. Tutaj spodnie i co fajne, one są od razu z paskiem, więc potem możecie sobie też go nosić do czegoś innego. Ale jak mowa o paskach, to spójrzcie na to. No jakby ktoś chciał jakiś kolor, to myślę, że znajdzie. <laughs> Jest i beż, i czerń, i pomiędzy cała tęcza. I jak ktoś szuka, to też są spodnie cargo w różnych wariantach i z wiązaniem na dole nogawki i z guziczkami. Tutaj macie strefę jeansową, są i shorty, i koszule, i kombinezony. Od razu zobaczcie, jak ten żakiet świetnie tutaj wygląda z jeansami. Tutaj mocniejsze kolory. Tutaj też strefa, która mocno, mocno mi siedzi. Takie czernie, ale z twistem, bo zobaczcie, tu są przezroczystości, jakieś koraliki połyskujące. Czyli takie coś innego po prostu, coś innego niż mamy na co dzień. Kombinezon i taki też beżowy. Zobaczcie, bieliźniana bluzka z takim delikatnie tłoczonym logo. Cudowności. Do zobaczenia, na bank to wrócę. Słuchajcie, dostałam wczoraj powiadomienie, że w Sinsayu są do odbioru szare spodnie do tego garniaka, co Wam pokazywałam, marynarę i spódnicę, więc właśnie jadę to odebrać i zobaczymy, może na miejscu coś będzie też fajnego, to nagram i od razu podrzucę referencję, bo ostatnio ten Sinsay tu naprawdę daje radę. Tak wygląda moja dzisiejsza stylówka, jest ładna pogoda. Już od dawna wskakuję w mokasyny, ale przy takiej słonecznej to jakoś jeszcze bardziej mi się chce. Do tego nałożę jakąś krótką kurtkę. Dobra, lecimy. Jestem w Alfie i tutaj zobaczcie, naprawdę duży jest ten Sinsay. Let's go! Jak ktoś szuka, to są spoko katany jeansowe, takie krótkie, tylko jako że Sinsay to jest marka kierowana do takiej młodszej grupy docelowej, to moim zdaniem warto brać większe. Ta jest fajna, bo ma opuszczoną linię ramion i ciekawy kolor. I tutaj spodnie wide leg, takie szerokie, z uciętą i poszarpaną nogawką, będą fajnie nonszalancko wyglądały. Zobaczcie, tutaj stoją sneakersy, fajne połączenie. I tu w ogóle ściąga Z modeli. Można sobie porównać. Tutaj jeszcze są takie dłuższe katany, ale jakbym brała to dosłownie 42, 44, żeby ona była taka oversize'owa. To jest na przykład świetna spódnica. Ona jest lniana i zobaczcie, pod spodem ma taką krótką i na to jest dłuższa. To jest super model. Nagram, widzicie, len. Nagram wam tutaj referencję. I zobaczmy, ile jest tego lnu. 23%, ale 55% wiskoza, więc i 5 bawełna, 17 poliester, ale myślę, że ona będzie się bardzo fajnie nosiła. Ta jest też super, taka, żeby narzucić na przykład na strój kąpielowy na plażę. Tu referencja i cena 4 dychy. A tu zobaczcie, jaka kolorowa ściana. Wow, <laughs> aż dostałam oczopląsu. Fajna koszula z takimi ażurowymi wycięciami na rękawach. 7 dyszek. Bardzo fajny krój mają te shorty. Ciekawe zakładki. To podejrzewam, że będzie taki skład jak tamta spódnica. Tu macie, nie? Czekajcie. Tu. I takie są też w kolorze khaki. Spójrzcie na ten bling bling. On jest zarąbisty. Wiecie, jak on będzie genialnie wyglądał na przykład na czarną marynarę albo do czarnych spodni, do czarnego całego outfitu, coś takiego. Zmierzę sobie. <laughs> Sroka. Tak się prezentuje ta spódnica. To jest rozmiar S i myślę, że leży ekstra. Jeszcze tutaj dla porównania wzięłam M, ale no nie wiem, czy będę mierzyć, bo bardzo mi się podoba, więc biorę ją. No i od razu przymierzyłam te spodnie, które kupiłam. I są git, więc super, będę miała pełny garniak. Mam marynarkę i spódnicę na podmiankę do spodni. Cieszę się, bo ciężko było je złowić, bo one już zniknęły ze strony, ale odświeżałam i udało się i to jest S-ka. I to jest ten pasek, jako że on nie ma szlówek ani nic, to myślę, że wezmę najmniejszy rozmiar, żeby jak najmniej go tutaj wisiało. Jednak się okazało, że pasek najlepiej wygląda S i wzięłam i dla siebie, i dla Pałki. Myślę, że się podjara równie bardzo jak ja. Właśnie idziemy z Olim do fryzjera. Ja idę, Oli biegnie. Oli, nie przez trawnik. Włoski odrosły, więc trzeba znowu fajną fryzurkę zrobić. Ja już widzę, że pani nas czeka, bo mamy 5 minut spóźnienia.
Patrz!
Nie mieliśmy gdzie zaparkować.
Mama!
Tak? Zobaczcie, tutaj się tyle buduje, tyle się dzieje.
Mama, zrobimy taki domek w domu i się nim pobawimy.
A ty... No pewnie, zrobienie takiej makiety to pewnie 3 minuty. <laughs> Chodź, chodź. Które chcesz?
Tamte.
Żółte? To wsiadaj, chodź. No chodź, wsiadamy.
O!
O, jakie schodki.
Z tobą.
No ze mną, pewnie, że ze mną. Daj rączkę.
Podobny stolik.
No.
Piąteczka. O.
Fajnie, jakbym prawdziwie pojechał.
A jak ja bym ci fryzurę wtedy zrobiła, jak ty byś mi odjechał, co?
No byś chyba wtedy zrobiła jakiś...
Ja musiała biegać za tobą?
No.
<laughs>
I mama, wszyscy chyba.
I wszyscy.
Poprosimy taką samą fryzurkę, jak była.
A ma pani zdjęcie może?
Mam. O.
Tak.
Wiecie, co Oli powiedział pani? Że jest jak Poli. I się pani pyta, kto to jest Poli. <laughs> Oli mówi, papuga. <laughs> Że pani dużo gada jak papuga Poli.
A możemy dzisiaj zbudować tamten dom, co tam jest tam, no?
Makietę? Dobrze. Z klocków.
Nie, prawdziwą.
Dobrze. To ty ją zrobisz, a ja będę ci pomagać.
Nie, z dziadkiem.
No dobra, to musimy dziadkowi <laughs> powiedzieć. Będzie zadowolony. Jedziemy?
Mhm.